Kochanie, co robisz?
Hmm? A jak ci się wydaje? Kukurydzę prażoną.
Nie. Mam sprzątnąć zwierzakom?
Hmm. Dobrze.
Y, y. O kurde, jestem w akwarium, ratuj, ratuj! Ja tam nigdy więcej nie wejdę.
Mhm.
Wyłowisz je?
Tak.
Dobra, idź, sio.
Jeszcze rybka.
Nie wierzę, jak ryba może chodzić po lądzie. Jom, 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 jom.
Wiesz, taki kraj.
No dobra, to teraz sprzątamy. Gniazdko. Mm, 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 mm. Trzeba nalać wody.
Wstawiłam kukurydzę. Zagotuje się za... Och, mężu, zapomniałeś zamknąć okna i teraz...
Hmm.
No...
Wieje.
No, strasznie. Wszystko się wywala.
Przepraszam.
Hmm.
Zam, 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 zam. Przestań, kamuś. To być ciekawe?
Tak.
Dobra, bo mi się nie chce pić.
Z mlekiem.
Mhm, jasne, no przecież.
Ale naprawdę z mlekiem.
Tak. Mleko. Masz. Hmm. Au.
Hmm. O nie, kubek. A gdzie są dzieci? Tak cicho i spokojnie. Wyszły gdzieś?
Mm. Znając dzień, dzisiaj jest piątek i wolne,
Ach.
dlatego Kitka śpi. To jest pewne.
A mały?
Mały może się bawi. Zaraz zobaczę. Antek!
Co?
Co robisz?
Yy, bawię się.
No dobrze. A czym się bawisz?
Yy, moim mamutem, czy jakoś tak.
A co robi siostra?
Chyba śpi.
O, to ja jej zrobię pobudkę.
Oj.